Makabagong tunay na radyo, sa musika.
Dobre popołudnie, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Dzisiaj e, pokażę Wam, e, jak wygląda ogrodzenie i proces ogradzania naszej działki na Filipinach. Od samego początku, jak widzicie, jest teraz ogrodzona już, także przeniesiemy się w czasie wstecz. No i pokażę Wam, jak to wyglądało, jakich narzędzi używałem, no i jakie są związane z tym koszta.
Makalupit sa naagian, pinakasik, pinakadagsik, akman.
Sige lang mo gingon na mong dila kay gahi. Suya lang mo amo ang pinakagahi. Among kasuba pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahi.
Jak wygląda kwestia stawiania słupków ogrodzeniowych. Tutaj widzicie, jest pierwszy. Jest zielony, więc go ledwo co widać. Tutaj będę stawiał drugi i granicą jest wyznaczony X na, na kamieniu. A to tak robią, że albo wkładają e, takie walce betonowe, tak jak się to robi w Polsce. No, te same prawa e, geodezyjne i e, cała reszta jak u nas. No i co używam do tego celu, żeby zrobić otwór w ziemi świdra. A oczywiście z, e, mm, <laughs> z kluczem, który nie powinien być do tego celu przeznaczony, ale powiem Wam szczerze, mm, naprawdę wymiata. Mam trzy ustawienia i robię to na pierwszym, czyli dwa jeszcze mam w zanadrzu. Nie używam tych dwóch, bo one po prostu urywają ten pręt i czekam, aż z Chin mi przyjdzie taki większy świder na grubszej osi, żeby to po prostu zespawać i wtedy już będę mógł pełną mocą haratać. O, także, no i mam jeszcze tutaj urządzenie do tak zwanego młota, również na baterię, bo do linii energetycznej mam trochę kawałek. No i takie mam widoki o siódmej rano. Teraz tak, żeby zrobić takie ogrodzenie, a nie trudzić się z kopaniem w gliniastej ziemi, po prostu używam sobie e, takie świderki, które sam do tego celu zmodyfikowałem, bo jednak były mm, trochę za słabe. No i tak wygląda mm, półmetrowy, półmetrowy dołek. No i teraz biorę się za wrzucanie bambusa. Muszę go wypoziomować. Więc tak, tu będzie brama wjazdowa. Lecę dzisiaj z linią do góry, bo muszę poczekać na wiertło. Tam na dole, gdzie teraz jestem, jest dużo kamieni i muszę niestety kuć dosyć głęboko przy czterdziestu centymetrach, bo tak gdzieś na pół metra plus osadzam paliki, żeby ich mi nikt nie wyrwał.
Czasem też przy stawianiu ogrodzenia trafiało się tak, że była lita skała. No i ja musiałem wręcz wiercić w tej skale. Jest to taka ciemna skała. Jest dosyć krucha, także nie ma jakiejś tragedii, no ale zabiera więcej czasu niż wiercenie w ziemi. Po zrobieniu prawie połowy ogrodzenia sprzęt się spisuje znakomicie. To jest takie <laughs> zastosowanie klucza e, e, udarowego, który, że tak powiem, jest stosowany w mechanice do właśnie wykonywania otworów. I powiem wam szczerze, że harata musiałem już kilka razy spawać wiertło. A śruba potrafiła mi pękać, także siła jest większa niż wytrzymałość materiału. No i co? I po kolei sobie poznaczyłem. Widzicie, w dół tak to wygląda, jest lekki, lekki spadek. Wszystko od sznureczka, także no, Filipińczycy by nawet sznurka nie rozkładali, tylko tak jak leci, a później są komplikacje, bo ktoś niżej kupi działkę, no i będzie dochodził na przykład, że tam parę centymetrów mu zabrałem, nie? No, także robię po kolei, dzień za dniem. Myślę, że wykonanie całości zajmie mi gdzieś miesiąc, ale tak jak mówię, no przynajmniej sam będę pewien, bo robię wszystko do, do poziomicy, a także będę miał satysfakcję, że, że płot jest prosty. No i później na to pójdzie drut kolczasty, e, zakładany na przemian, żeby mi go nikt nie odpiął, nie ukradł. Dobra, dobra, ładuję sobie kolejny transport bambusa. Także najlepsze ćwiczenia na świecie, jeżeli chcecie się wypocić. No i jadę na posesję, mam gdzieś jakieś półtora kilometra. Mam takie piękne widoki przy okazji załadunku. I coś wam pokażę. Żeby nie jechać drugi raz, to obciążenie mojej opony to już jest tyle. No ale pojadę powoli, także będzie ok. Najlepsze cardio, jakie w życiu miałem, to przerzucić sto sztuk bambusa pierw tutaj przez taką rzeczkę. Jest taka, widzicie, po kamieniach sobie układamy, a potem to musi tędy powędrować aż tam do chatki.
Ok, mamy piątą e, rano z hakiem. Słońce leniwie wstaje, jest jeszcze tak trochę półrocz-, półmrocznie. E, no i co, ja się biorę za następny element e, ogrodzenia. Mam nadzieję, że przez te światło będzie coś widać. I słuchajcie, generalnie to wszystko jest tak zahaszczone i żeby sobie ułatwić robotę, najprostszą rzeczą jest e, wparowanie z kosiarką, oczywiście z, z nożem, nie z nylonem, bo nylon sobie nie radzi. Po prostu nylon bardzo szybko znika, jeżeli chodzi o jakieś tam e, gałęzie. No i co, pierw się to wycina, zostawia się to na dwa dni, żeby przyschło, a później się to podpala. Tak jest, podpala się, bo po prostu no, nie będziesz w stanie wykonać ogrodzenia, no musisz sobie to jakoś tam powiedzmy wyczyścić. No i teraz informacja dla ekologów, nie martwcie się, bo tutaj z tego spalonego bardzo szybko wyrasta trawa, także tak naprawdę na Filipinach to natura sobie bardzo szybko radzi. No i widzicie takie grube haszczyska. Będę chciał oczywiście teraz powyrywać to z korzeniami, bo mam łatwiejszy dostęp, no ale niemniej jednak są takie miejsca, które są bardzo e, zakrzaczone, no i e, uniemożliwiają mi jakąś tam powiedzmy w miarę łatwą robotę. Także tu mam następny, no i muszę się tam połączyć z tą, z tą górą. Także już niewiele zostało. Kolejny update. Jestem w kolejnym narożniku. Jak widzicie, tam są słupki. No i muszę się tam dołączyć, także tam pójdzie zaraz sznurek. Jakiś czas i widzicie, tu się muszę do tego dopiąć. No i tutaj muszę zobaczyć, jak mi to między tymi palmami wyjdzie, czy je poświęcić. Na zasadzie nie wyciąć, tylko po prostu do, oddać sąsiadowi w cudzysłowie, nie? Czy jakoś tam próbować je przygarnąć, bo no nie chcę stawiać płota u siebie, nie? Że powiem wam, działka jest naprawdę olbrzymia i ja oczywiście jestem dumny z każdego palika, który sam tutaj wsadziłem, a mam gdzieś około czterysta, prawie pięćdziesiąt metrów w linii prostej. No i daje to satysfakcję, powiem wam szczerze, to jest pierwsza taka robota, którą zrobiłem sam, niezależnie. No i będzie miała ręce i nogi, no a myślę, że za dwa, góra trzy lata wymienię te paliki na stalowe. Ok, jestem w dolnej części, także lecimy tutaj pasek ogrodzenia. Zrobię wam zooma, gdzie jest ostatni słupek. Jest tam wysoko, także muszę sobie coś pośrednio zrobić, bo rozciągam e, taki plastikowy sznur. Tak jak tu widzicie jest. No ale jak wieje wiatr, no to dochodzi do jego zakrzywienia, więc gdzieś mnie to tam oszukuje. Wstawiłem sobie już jeden słupek gdzieś na pół metra. No i tu jest oryginalny e, znak e, geodezyjny. Także na Filipinach generalnie no, zasady są takie same jak, jak u nas, jeżeli chodzi o, o, o działki, o, o wydzielanie. Normalnie robisz e, plan, e, u geodety zamawiasz sobie rysunek, także tak zwane wznowienie granic i wszystko wiesz gdzie, co i jak. Jeżeli nie ma jakichś znaków, no to płacisz za nie, wkopują ci. Ja sobie wziąłem też takie pośrednie znaki właśnie, bo no wyobraźcie sobie prawie hektar, no to niektóre linie potrafią mieć gdzieś, żeby was nie oszukać, w granicach chyba osiemdziesięciu metrów najdłuższa. No to osiemdziesiąt metrów to jest ho, ho, ho. No i jeżeli nie jest w linii prostej, tylko na przykład jest pagórek, tak jak tu widzicie, że, że mam punkt na wzniesieniu, no i dalej nie widać nic, nie? No i tu jest różnica, myślę, gdzieś między miejscem, gdzie stoję, a, a górą jakieś, jakieś pięć metrów, nie? Zobaczcie, jaki tu jest fajny widok. Te palmy w sumie wyznaczały granice. Także tak to wygląda. No i dzisiaj jest strasznie gorąco, z człowieka się leje. Kombinuję, jak tutaj wyrobić tak zwaną normę dzisiejszą, bo chcę coś zrobić. No i niestety natura jest przeciwko mnie. Jeszcze się wam pochwalę, zobaczcie, ile tu jest kamienia. I ten kamień kiedyś wykorzystam właśnie, żeby jakby to powiedzieć, wykonać pewną konstrukcję, o której opowiem w przyszłości. Także jest dużo darmowego materiału. No, nie ma róży bez kolców. Bardzo często właśnie ukręcałem narzędzia, bo klucz jest jednak bardzo mocny. No, a to też jest taka, wiecie, cieniutka blaszka, więc to jest tak do takiej piaskownicy, można powiedzieć. Ale dzisiaj się chyba skuszę i włożę tutaj rurę i zaspawam, także będzie to już mocniejsze. Już raz to spawałem i pękło w innym miejscu. Dzień się zbliża ku końcowi. Ja poprosiłem dzisiaj sąsiada. Mówię do niego, kurde, masz taki fajny bambus, nie chcesz sprzedać? Ja mówię, bo mi się przyda trochę na ogrodzenie, nie? On mówi, jasne, że tak, nie ma problemu. czterdzieści peso za sztukę. No i widzę, że są takie nawet cieńsze, bo to jest trochę młody bambus. No ale wykorzystam to. Że widzicie, zaraz ścięty jest zielony.
Tak właściwie dlaczego robię ogrodzenie z bambusa? Hmm, powiem wam z dwóch powodów. Pierwszy e, to są koszty. E, jednak mając działkę o powierzchni prawie jednego hektara, w linii prostej no gdzieś wychodzi mnie jakieś pół kilometra ogrodzenia. No i generalnie no co, druga rzecz to to, że bambus jest ogólnodostępny i jeżeli chcę, no to mogę kupić każdą ilość, to jest tylko kwestia jakiegoś tam powiedzmy przygotowania i tyle. Mam, jak widzicie, w miarę proste elementy. Bambus generalnie nie jest drzewem, jest trawą, więc mogę powiedzieć, że, że jest jakimś pewnego rodzaju no, fantastycznym budulcem, bo można z niego zrobić wszystko, od jakiejś tam powiedzmy chatki po jakieś konstrukcje, nawet widziałem tutaj duże wieże. No i powiem wam, że są specjaliści, którzy specjalnie traktują bambusa, że to tak nazwę, bo bambus sam w sobie no niestety podlega erozji, jak widzicie, końcówka potrafi spróchnieć, tak samo jak drewno lub jakieś tam powiedzmy termity, bo tutaj są termity, więc jeżeli macie gdzieś bambusa, no to rośnie prawdopodobieństwo, że możecie mieć termity. No i co? Są to w miarę grube elementy, a bambus jednocześnie jest, jest lekki. Zobaczcie sobie, jaka jest grubość ścianki. Także tak to wygląda. I powiem wam tak, jak wygląda na przykład konserwacja, bo można zakonserwować takiego bambusa i przedłużyć mu jakąś tam powiedzmy jego żywotność, szczególnie jeżeli go na przykład wsadzamy do ziemi lub jest nie, nie, nie zakryty niczym, na przykład dachem i, i podlega tam powiedzmy deszczom. Można przede wszystkim co? Użyć jakiejś sole, na przykład sole mm, miedziowe i <clears throat> sposób jest bardzo prosty. Widzicie, to jest, ta struktura jest taka włóknista, więc jest, jest porowata, taka rurkowa. Więc no, najprostszym sposobem jest co? Nakładamy na przykład grubą dętkę, dwa cybanty, tutaj mamy z tej strony rurę i tłoczymy pod jakimś ciśnieniem, powiedzmy, oczywiście kiedy ten bambus jest jeszcze zielony, bo on wtedy ma w sobie soki, tam ten jakiś przepływ powiedzmy jeszcze jest w miarę możliwy, bo gdy bambus już jest suchy, no to ten proces jest znacznie mm, utrudniony, tak samo jest z jego prostowaniem. No i, i co? I pompuje się, tłoczy się, zostawia się to na przykład na, na dzień, no i następnego dnia już powiedzmy te sole się tam rozprowadziły i termity na przykład tego nie będą chciały tak szybko zabrać.
E, druga rzecz, jak się prostuje bambusa, prostuje się go na ciepło, na przykład rozgrzewa się go nad ogniskiem, no i później prostowanie to już jest taka mechaniczna sprawa, gdzie wkłada się go, powiedzmy, na przykład, nie wiem, jest najprostsza rzecz, to jest zrobienie dziury na przykład, nie wiem, w jakimś drzewie, palmie, no i po, po takim namoczeniu i zagrzaniu nad ogniskiem takiego bambusa, oni go po prostu prostują. No i ten element później jak, jak wystygnie, no to on już się ponownie gdzieś tam nie, nie krzywi, więc no bambus jest naprawdę świetny, robią z niego krzesła, jakieś tam elementy wnętrz, no można go giąć na, na rozmaite sposoby, to tylko jest, że tak powiem, ogranicza wyobraźnia. Czasami ten bambus już jest sam pogięty, jak widzicie, i można z tego zrobić jakieś balustrady, fajne, fajne rzeczy. No, widziałem też, że na przykład ktoś tnie bambusa i tak jak mamy, powiedzmy, jakieś tam odpady, to oni go potrafią po prostu pociąć. No i oprócz tam jakichś, powiedzmy, nie wiem, patyków do na przykład banana Q lub innych tam, powiedzmy, rzeczy z grilla, no to widziałem jeszcze człowieka, który robił z tego normalnie elementy, jakieś blaty, deski, ciął to, szlifował. No, także bambus, muszę powiedzieć, że jest takim no, elementem, który ma wielorakie zastosowanie i przede wszystkim co? W Chinach z bambusa się robi wszelkiego rodzaju rusztowania budowlane. Bambus jest lekki, jest wytrzymały. Nawet na Filipinach, jeżeli są jakieś tajfuny, a na przykład były domy gdzieś tam, nie wiem, z betonu, powiedzmy, wiadomo, że tutaj się nie robi <laughs> fundamentów w większości przypadków. No i ta konstrukcja nie jest sztywna, to zdecydowanie bambus w tym momencie był bardziej elastyczny, bo bambus nie jest jakoś sztywny, on pracuje. No i wyobraźcie sobie, że taki dom na przykład z betonu popękał, czasami ulegał uszkodzeniu znacznemu, a, a bambus po prostu no, zrobił swoją robotę i, i nic tam się poważnego nie stało. Także no, muszę powiedzieć, że, że bambus jest faktycznie materiałem, który bynajmniej tutaj w tych realiach robi świetną, świetną robotę. W trakcie przerwy w robieniu ogrodzenia nazbierałem dla teściowej opadłych liści tutaj z tych wszystkich palm, które mnie <clears throat> otaczają. To czasami spada i to jest też taki przykład, że oprócz właśnie takiego zwykłego drewna, to też również używa się to, te liście. No i one są takim, jakby to powiedzieć, e, e, fajne na start do rozpalania. Naprawdę bardzo szybko się palą, jeżeli są suche, dają dużo energii i e, no nie trzeba jakichś tam gazet, papierów.
Okej, kolejna linia już jest. Już jestem prawie na końcu. Coś wam pokażę. Padało ostatnie dni i dokopałem się do wody. Także woda stoi na bardzo niskim poziomie. Bardzo możliwe, że tu kiedyś zrobię studnię. Dobra, przyszedł czas na drut kolczasty. Kupiłem dru- gruby drut, nie jakąś tam e, powiedzmy wersję demonstracyjną. No i co? Na razie sobie rozwinąłem drut, no i trzeba go umiejscowić. Chłopacy mi dzisiaj pomagają, także lecimy z dużym łomem, naciągamy i bijemy gwoździe. Dobra, lecimy drugą linię. Wziąłem sobie e, do pomocy chłopaków, dwóch braci sąsiada. No i jedziemy, nie? Łomem bierzemy, naciągamy. Gwoździe, które stosujemy, to są e, gwoździe w kształcie litery U. No i one to w bardzo e, profesjonalny sposób
Taas ka. Nagluwag sa.
trzymają wszystko. Także widzicie, trzeba zahaczyć. Linia jest nienapięta.
Taas, taas.
No i naciągamy. Tak jest.
Ha?
No i robimy to na przemian.
Taas, taas.
Raz w lewo jedną linię, raz w prawo drugą.
Log sa log, log, log. Sige.
I to pozwala, że, że te słupki bambusowe, one zawsze się lekko ruszają, ale zostaną naciągnięte każdy ze sobą.
Sige, gamay.
Widzicie, bambus jest twardy, także gwoździe nie wchodzą w niego jak w masło. No i drut kolczasty jest dostarczany w takich rolkach. To są rolki trzydziestokilowe, więc tam wychodzi gdzieś około stu trzydziestu metrów w linii. No i tu widzicie początek z pięknym widokiem. Na samym końcu zrobię wam takie podsumowanie, co ile kosztowało, ile czasu mi to zajęło, bo większość robiłem sam. Każdy ze słupków e, wierciłem otwory sam. Każdy ze słupków e, przygotowałem sobie sam. No i że tak powiem, nie będę tego obcinał, bo im to jest wyższe, tym jest lepsze. Jedynie muszę usunąć e, te e, gałązki, no bo złodziej wejdzie po tym jak po drabinie, więc bez sensu by było dawać drut kolczasty. No a drut kolczasty daje się ze względu na to, że e, ma najwyższe pokrycie w metrach, jeżeli chodzi o, o cenę. Wszystkie inne typu właśnie e, cyclone wire albo hog wire, czyli cyclone wire to jest to, co jest u nas zazwyczaj stosowane do ogrodzeń. E, no wychodzi znacznie drożej, także no i gdzieś za dwa trzy lata e, wymienię te wszystkie bambusy na stalowe rurki. Na drut kolczasty zostanie, no i wtedy e, to już będzie na stałe, więc posadzimy coś, co przyozdobi ładnie ogrodzenie.
Dobra, dzisiaj robimy ekipą. Pomagała mi tu cała rodzina. Yellowpina. Przygotowujemy, tak się nazywa ryba. A i zaraz wkroczę na, na ogień. Dobrze jest mieć taką chatkę. A i tu jest ognisko. Że widzicie, takie jakby nasz odpowiednik barbecue, tyle że na ogniu. Także musi się to skończyć palić. Jak będzie trochę żar, to taką metalową kratkę na to ustawią i tyle. No a tutaj pozbierałem liście palmowe, to też teściowa dostanie do gotowania obiadu. Tam widzicie ogrodzenie po całej długości. Już jest gotowe. Dzisiaj drut kolczasty. Także tyle. Poukładałem sobie wreszcie tutaj ten bałagan. Rybka już się zrobiła. Tu mamy taki dystrybutor do wody. No, taki plastikowy pojemnik, ale ma jeden plus, bo można kupić e, lód. No i można go tutaj wrzucić, nie? On już się rozpuścił, ale fajnie obniżył temperaturę, także o. No i po kolei widzicie, mamy tutaj ryżyk. Jest i Coca-Cola, zawsze musi być. Ryba jest gotowa. No i tutaj mamy do pomaczania taki miks z ostrą papryczką, cebulką, tak zwanym sibuyasem. No i tyle, bierzemy się za jedzenie. Jest fajnie gorąco, zobaczcie jaki widok. Okej, ogrodzenie już jest gotowe. No i teraz porozmawiamy sobie o detalach. Ogrodzenie osiem tysięcy metrów, bo tyle mierzy działka, wymagało ode mnie w linii prostej, która mierzyła czterysta sześćdziesiąt sześć metrów, postawienia około dwustu trzydziestu trzech słupków. Te słupki były średnio gdzieś między dwa przecinek siedem dwa przecinek dziewięć metra. Także tak to wyglądało. Łącznie gwoździ, które tutaj widzicie, poszło jakieś sześć kilogramów. Kilogram kosztuje gdzieś w granicach dwustu dwudziestu peso. Także to jest następna informacja. No i można powiedzieć, że w ciągu dnia taka norma, żeby zrobić dziurę i włożyć jednego bambusa, no to było przynajmniej z tego co pamiętam trzy, cztery do pięciu maksymalnie przez dzień, bo też czasami warunki pogodowe, jest tu gorąco o godzinie dwunastej, no i średnio gdzieś czterdzieści minut potrzeba, żeby po prostu zrobić otwór w ziemi na, na pół metra, żeby go po prostu wydrążyć, bo ja te otwory drążyłem. Niestety tymi ich przyrządami nie zawsze to szło zrobić. Oni mają taką rurę, do której jest taki płaskownik dospawany, także to jest generalnie fajna rzecz, jeżeli chodzi tutaj o tą właśnie twardą ziemię, ale no jak się trafiały kamienie, no to już polegałem całkowicie na bezprzewodowych narzędziach. Także <laughs> parę razy zdarzyło mi się ukręcić te śruby, którymi wierciłem. No i co? Jeżeli chodzi o koszty, no to pomyślcie sobie, te dwieście parę bambusów, jedna sztuka kosztowała mnie gdzieś sześćdziesiąt peso. No i myślę przynajmniej, że to powinno dwa trzy lata wytrzymać. Widzicie, one są różnych wysokości, będę je jeszcze gdzieś tam docinał, żeby to w miarę jakoś estetycznie wyglądało, ale przede wszystkim no, ma być to ochrona przed zwierzętami. No, ktoś mi powie, kurczę, postawiłeś drut kolczasty, grodzisz się, jak to i w ogóle. Nie no, słuchajcie, grodzić się trzeba, bo jeżeli nie będziecie mieć ogrodzenia, to wierzcie mi, że wśród Filipińczyków, mimo że to są fajni ludzie, to znajdą się takie gnoje, którzy po prostu przyjdą wam na wasze i albo zaczną wam mieszkać na waszym, albo zaczną po prostu korzystać z waszego ogródka, ze wszystkiego, co tutaj macie, nie? Także no, to, to trzeba wziąć wszystko pod, pod rozwagę, żeby to miało jakoś, powiedzmy, nie wiem, no przede wszystkim bezpieczeństwo. Ja znam na przykład ludzi, którzy nawet potrafili sobie u góry dać ceramiczny izolator, poprowadzić przewód i dać do prądu, tak? No bo jest złodziejstwo. Wierzcie mi, że ten drut kolczasty przed złodziejami was nie, nie ochroni, bo złodziej jak będzie miał przyjść, to on i tak przyjdzie, więc to jest bardziej ochrona przed, powiedzmy, zwierzętami. Tu jeszcze nadmienię, że jeżeli chodzi o to tak zwane bezpieczeństwo na Filipinach, to, to nie jest tak, że tu wszyscy są złodziejami, bo będziecie mieć stu ludzi, a jeden we wiosce będzie po prostu złodziejem i akurat będziecie mieć pecha, że on po prostu do was przyjdzie i gdzieś tam wam narobi e, dziadostwa i, i szkody, nie? Także no tak to, tak to wygląda e, i, i tyle. Jeszcze z danych takich to wam powiem, że e, zajęło mi to niecałe dwa miesiące, żeby to zrobić samemu. Oczywiście wziąłem sobie do pomocy chłopaków, kiedy stawiałem już ten drut kolczasty. Natomiast słupki wszystko wierciłem sam, więc e, mogę powiedzieć, że jeżeli sobie generalnie policzycie o ilość słupków przez e, powiedzmy tam cztery, zróbmy cztery, to wam wyjdzie ile dni e, przyjeżdżałem, plus mm, za każdym razem musiałem ładować swoje bezprzewodowe e, urządzenia, z których korzystałem, czyli to był e, klucz e, udarowy do odkręcania, co prawda śrub, ale zdał, zdał egzamin na, na piątkę, był tak mocny, że ukręcał mi, że tak powiem, wręcz moje narzędzia do wiercenia. No i jeszcze mamy taką produkcji chińskiej wiertarkę udarową, tak zwany młot udarowy, który się również świetnie spisał do dzielenia kamienia. Także to wam mogę tyle powiedzieć. No i co, no, reasumując, jest to najtańsza metoda na ogrodzenie się, gdzie po prostu wytyczycie granice. Sąsiedzi oczywiście e, będą, jakby to powiedzieć, przestrzegać tego, że macie po prostu swój gdzieś tam prywatny teren. To nie jest tak, że Filipińczycy e, wszędzie wam będą chodzić, łazić. Wiedzą po prostu, jest właściciel, jest furtka i, i tyle. Także to pod tym względem e, trzeba przyznać, że też jest tak jak u nas. No, wcześniej musiałem dawać właśnie takie znaki private property i to gówno dawało, bo wierzcie mi, ludzie chodzili, robili na złość. Nawet byli tacy, którzy załatwiali tu swoje potrzeby i to robili w taki sposób, żeby dać do zrozumienia, że oni tu przychodzą i robią to pod samym domkiem. Jakieś imprezy, zostawianie mi tu śmieci. Także zna- znajdowali sobie, jakby to powiedzieć, takie miejsce, gdzie mieli swoją metę, żeby e, no, po prostu spędzić tu czas, nie? A to też nie jest fajne, bo zawsze coś zniszczą, śmieci zostawią. No i tyle. Także to był odcinek o grodzeniu się. Jak będziecie gdzieś tam coś działać, operować ze swoją ziemią, no to pamiętajcie, jak chcecie mieć drzewka, jakieś wartościowe rzeczy, żeby wam tego nie pozjadały krowy sąsiadów, no to musicie w pierwszej kolejności zainwestować w płot. No i na koniec dodam, że nie była to łatwa robota. Jeżeli w Polsce coś grodzicie i będziecie się czuć zmęczeni, to tutaj będziecie to czuć pięć razy więcej, ale dzięki temu jest satysfakcja, bo człowiek ma świadomość, że po prostu w tak trudnych warunkach udało mu się ogrodzić, zrobić to w miarę solidnie. Jest satysfakcja, nie? Dziękuję, pozdrawiam, subskrybujcie mój kanał. Cześć!